Tajin! Ale zaraz, zaraz, co to jest właściwie ten tajin? A to nic innego jak duszone mięso z warzywami. Dlatego potrzebujemy świeżą cebulę, marchewkę, ziemniaki, groszek i cukinię. I wszystko wzięliśmy z lokalnego targu. I do tego kurczak. Czyż nie jest świeżo i pysznie? Sami zobaczcie, jak go zrobić. I Saidem i Imadem dzisiaj będziemy gotować po marokańsku. Zaczynamy od czyszczenia kurczaka. Trzeba tam solą wyczyścić, słuchajcie, żeby pozbyć się drobnoustrojów.
What yes, what yes in Polonii?
What?
Yes.
Jest? Tak.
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 Odstawiamy w tym sitku na tak po prostu na kilka minut, z tego względu, że ta woda po prostu opadła, żeby się odsączyła.
Gdzieś.
Tagine teżesz.
Tak.
Today. اليوم كنطيبو tagine مدجاج.
يلا حطوه طاجين. شوف طاجين. هيا. Tak.
Tak. Obieramy warzywka. Wcześniej one są umyte.
هذا اللي يجيب.
I później będą krojone. Taka wspólna praca jest rewelacyjna. Tym bardziej, że nie wiem, jak to zrobić. Sam się uczę. Nie obieramy tego do końca, z tego względu, że tutaj nam się spali po prostu w tym tażinie. Bo to idzie na spód.
أوكي.
A to jest gotowane na palniku. Chyba niedokładnie <laughs> obrałem marchewkę i ziemniaki.
Jaki z ciebie Jasiek kucharz.
Bo mnie poprawiali. No takie kawałki, słuchajcie, kroimy. Cebula idzie pierwsza na spód.
Tabula.
Cebula.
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 Yeah.
<laughs>
Czyli wydrążamy rdzeń z marchewki i kroimy w taki sposób. Tak układamy kurczaka.
خلي نجيبها.
To jest, słuchajcie, taka kurkuma, gałka, kurkum, muskat.
No, kurkuma, yeah. Si.
Okej.
<laughs> Jack, tak, tak, tak.
To <laughs> tak. Czyli tu mamy kurkumę i gałkę muszkatową. I sproszkowane chili dodajemy. Pieprz. Dodajemy soli, oleju.
ضروري نديرو الزيت ونديرو.
Więc, czyli pietruszkę kroimy i mieszamy z przyprawami i solą. Solą, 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 solą. <laughs> Pietruszka, pietruszka.
Pietruszka, this one. Ah, yeah.
Ah, and this is koperek.
<laughs> Kuparek.
<laughs>
ما أدري
Koperek. <laughs> Koperek.
Kuparek.
To wszystko musi w środku parować, dlatego tutaj dodamy wody i oleju. To wszystko się zmiesza.
To chyba kupimy tagine.
No.
Nie podjadaj.
<laughs> Ogólnie dodałem pół na pół warzyw i mięsa. Czyli tu jest i tak tego wszystkiego za mało.
Always we cooking like this.
<laughs> Do tanżija Dodają po prostu samo mięso, do tego idzie z kuminem, yeah, with cumin.
Yeah.
I do tego sól i tylko szalotka. I to wszystko jest później pieczone właśnie w tym garnuszku. Zazwyczaj one są dużo większe i to się kładzie właśnie na tradycyjny marokański taki piec, gdzie tutaj bucha ogień, a tutaj jest ta płyta grzewcza, tak jak u nas trochę.
Very spicy.
I przykrywa się to aluminium. Tak to wygląda.
Aluminium.
Aluminium.
<laughs> Aluminium.
<laughs> Czyli opalamy pomidora i zdejmujemy z niego skórę.
Cheaper. <laughs>
Yeah, cheaper and... Okay.
Na bogato.
Na bogato. This...
Ah, like تجلفها.
Ah, so like that. So no cut.
Yeah.
Ooh.
No, if you cut it, okay.
I tak powinno wyglądać, słuchajcie, tagine. To jest dodane generalnie do dekoracji ta góra. I na końcu dodamy groszek, ale to już sami zobaczcie. I teraz musimy to po prostu gotować. How long we must cooking this? You think?
I like Okay. 40 minutes.
40 minutes.
Yeah, or 30.
Ah, so perfect.
Like between 30 and 1 hour.
Okay. I gotujemy to jakieś 30 do 40 minut, po prostu można też zajrzeć. To teraz dodajemy groszku.
You can put it. <laughs>
Yeah? Okay. Wow! And like? Maybe you show. A, no tak.
Yeah.
Pachnie, słuchajcie, tak wyśmienicie. Chyba najlepszy tadżin, jaki będę jadł chyba do tej pory. I czekamy. Jeszcze jakieś 20 minut.
Fruit.
Nadeszła ta chwila, żeby zjeść tadżin.
Allez, bread. Really?
Kroimy teraz chleb.
Why is there olives?
As far as I'm concerned, for breakfast is eggs, okay, but fruits, I don't get it.
Wszyscy czekamy za jedzonkiem.
Yeah. But fruits, perfectly fine, but olives? No.
Well, good.
Tu, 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 tu. I w końcu można jeść. Pamiętacie, jak to się nazywało? Tagine!
Three. Ooh, I'm sure it's tasty.
Oh yeah!
Nice.
I eat however you want.
Jedząc tagine, łapiemy sobie tak, takie rękawiczki jak.
The important is to eat.
That is nice.
The important.